Halo, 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 halo! Cześć.
Cześć. <laughs> Witam was bardzo serdecznie z tej strony Felix.
Tak.
I Jennifer.
Le dude.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Stój, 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 stój.
Nie, nie skacz, please. Co ty robisz? A w dupie mam nara.
No właśnie, taki miałem zamiar.
Jak równo.
Nie otwieraj spadochronu.
Nie. Jak ja mam teraz tam...
Albo otwórz.
O Jezus. <laughs> Gdzie ja jestem?
<laughs> Nie pytam. Ulecz mnie. Albo wejdź w misję, lepiej, wejdź w misję. Spokojnie możesz skoczyć na radar i no właśnie.
Skoczyłem już.
Ja miałem taki plan, taki że...
Nie gorączkuj się, już, spokojnie.
No dobrze, nie krzycz na mnie.
A, pełny luzik.
You ready to fuck things up in virtual reality?
Swag.
Safer than being shot at.
You can survive a gunshot, but if your mind takes too much shock in this chair, you'll go brain dead.
Great plan, Kinsey.
I know. You ready?
Let's do it.
Aha. No i kurwa, znowu wiercą mi za okno, co za kretyni. Czy moi sąsiedzi są naprawdę tak upośledzeni? Nie wierzę.
Może to twoja rodzina pokryją mu wierci.
Co?
Może to twoja rodzina gdzieś pokryją mu wierci.
Nie.
To ty o tym nie
Witamy w tronie.
wiesz. W którym?
Świętym.
Świętym trowie.
No kuźwa, spawają tam coś na dole, debile.
Czym my kurwa jesteśmy?
All right, you should be seeing a visual representation of the decker you set
Ja pierdolę.
I'm toilet.
now.
What's with that toilet?
A bo kurwa, wy młody...
Oh my god, that's me!
Ale ty się stałeś młody przez te parę lat.
Czekaj.
Let me load up another.
A, musiałem...
So fucking not cool!
I haven't finished your avatar yet.
Czekaj.
That one's just temporary.
Why would you even give me this? Ugh.
Just start moving through the data. I'll sort it out soon.
<laughs>
Być klopem. Am nam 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 nam. On tak serio mówi.
O!
Great, now I'm a walking sex joke.
Quit complaining, you big baby.
Ej, mogę bić z tego.
No kiblem też mogłeś bić, tylko miałeś niewidzialne ręce.
No tak, tylko to dziwnie wyglądało.
Jej, możemy sprint...
Czekaj na mnie, chodźmy razem.
I always win my arguments.
Dobra.
Jak fajna dupa.
Nie jest zła.
Dajcie nam inną postać, jak chcę być wiewiórką.
A ja chcę być sraczem.
Ale nie mamy w ogóle broni, musimy biec po prostu. Aha, o, fajnie, jesteśmy teraz.
Ale nie mamy też...
This is better.
Good, because Matt sniffed me out.
Dobra.
Gdzie jest GLaDOS?
To nie jest GLaDOS, to jest Matos.
All right, looks like Matt doesn't want you poking around here.
Matos.
You'll have to work your way through his defenses.
Matos.
Let's take out the firewall first.
Chyba teraz dostaniemy ślimaczka. No, już.
Right. What is that exactly?
Co to kurwa jest?
It blocks us from accessing the Decker's data.
Spowolnienie.
You'll know when you see it.
Poza tym ślimaki są awesome, bo możesz sklejać.
Weź to naładuj do pełni.
Something's wrong, Kinsey.
Je, tak wiesz, tak...
He's altering the world's reality there.
Możesz tak sklejać spodami.
You'll just have to deal.
Ej, bo ja padam, to dlatego ja już biegnę.
That wasn't much of a fight.
Ej, rozpieprzam.
No i padłem! I nie możesz nic wskrzesić.
Mogę.
Ale mi nie pisze, że nie.
Najwyżej doznasz śmierci mózgowej.
No, to dobrze. Wow, pomogłeś teksturze. Teraz ty.
Dobrze.
No co? Znowu padłeś na chwilę u mnie.
No wiem. Nie, ja się tylko wywróciłem. Bo tu gdzieś jest jeszcze...
To, dotrzyj do...
Kurczę, bo mapy nie mamy.
I'm happy for you. Now how do I get past?
No przez...
Co my mamy robić?
Musimy to wygrać.
Chodź drzwi, weź pochodnie, przejdź przez dziurę, zdrzemnij się.
Seriously, spoilers are fine by me.
Zdrzemnij się. Zdrzemnij się.
Okej.
Zdrzemnij się. Zdrzemnij się. Zdrzemnij się. Zdrzemnij się.
No klikam ciągle to.
Zdrzemnij się. Zdrzemnij się.
Przejdź przez dziurę.
Pewnie zaraz będzie, jak będziesz dawał zdrzemnij się, to będziesz miał...
Nie mieści się w dziurę, weź pochodnie. Zdejmujesz pochodnie ze ściany i otwierasz drzwi. Przed tobą ciągnie się ciemny korytarz ginący w atramentowej czerni. Idziesz i idziesz, aż wydaje ci się, że minęła już cała wieczność. Kiedy dostrzegasz, że pochodnia się wypala, co robisz? Szukasz ukrytych drzwi, wróć biegiem po drugą pochodnię. Dobra.
Nie wierzę, to jest...
Rozpaczliwie biegniesz z powrotem do głównej sali, kiedy nagle trafiasz nogą na poluzowany kamień.
Czemu mogę... Ej, dobra, zamknij się, zamknij się.
Przewracasz się.
Czemu mogę rzucić zaklęcie, skoro nie znam się na magii? <gasps> Wygrałem!
Jak to zrobić?
Wygrałem, nie wiem.
Zabij jednorożca. Wyjść z gry, udało mi się.
Poczekaj. Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Musimy awka zrobić. Idę zobaczyć, kto tak usilnie kurwa wierci tym czymś. Jesteśmy z powrotem. Jasne, myszko!
No przestań, kurde, urocz tego bachora, a nie, że kurde ciągle masz problemy i...
Ej, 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 coś nie działa. Świetnie, mogę grać tylko na padzie. Dziękuję, gro.
A, jesteśmy kiblem z tą bronią.
You said you had this, Kinsey.
No, czyli moje życzenie się spełniło, jestem klopem.
Oho.
Znowu.
A tym klopem można biegać.
Hey, I'm climbing my camera.
Oho. Ten klop się cieszy, jak biegnie.
O, działa mi myszka.
O kurde. No, chyba cię pojebało, że ja tam wrócę.
Potrzebuję oklopienia.
Pierdol się.
No to nie trzeba było raszować do przodu, pff.
Jak raszować? No. Siedziałeś, kurde, w miejscu i co się stało w ogóle? No nie zdążę. Teraz ja padnę. Padnę. No kurwa.
No to co, to nie moja wina. Nie trzeba było raszować do przodu.
No nie, to jest twoja wina, bo ty kurwa nie mogłeś się ruszyć i dałeś cię.
No to mogłeś nie raszować do przodu, a ty raszowałeś.
Ale ja co? Ja myślałem, że ty idziesz za mną.
Ale czy serio, czy ta torba musi tak raszować? Tą piłą.
Biegnij od razu.
O, tak gadam pierdoły.
You said you had this, Kinsey.
Biegnij.
Hey, I'm still packing my cannon.
Wsadziłem mu moje kiblowate jaja w usta.
Boże.
Dobrze.
Did Pierce pull up the cord or something?
He's bombarding us with data. I'll try blocking it.
Co się dzieje jakieś...
Mamy lagi.
No. Ale to jest wina gry, czy to jest wina...
Twoja.
Jasne. Ale ja mam normalnie ping. Coś się pieprzy.
A ty się dalej, kurde. To jest perk. Widzisz tą klepsyderkę?
A. Ja ginę! Ja jebię, to jest trudne.
Ja cię w tych lagach nie uleczę.
No musisz, bo przegramy znowu. Ty też padniesz.
No ale ja nie dam rady do ciebie dobiec. Mnie...
To jest chujowe. Boże.
Nie raszuj do przodu i stój cały czas przy mnie.
Jestem przecież! Ej, co się stało? Twój partner nie żyje i nie mogłem cię podnieść.
Nie, to ty nie żyjesz, bo umarłeś.
Nie żyje. Jak umarłem? Przecież ja mogłem się ruszać.
Jak ktoś...
No, u mnie tu wyglądało, że ty mnie podniosłeś i ja wstałem i mogłem grać dalej i się ruszać.
A u mnie te debile dalej wiercą. Alta, zabij ich, zabij ich, zabij ich, zabij ich, zabij ich i zabij ich.
Said you had this, Kinsey.
To też coś rób.
Robię. Nie lecę do przodu jak ty.
Packing my cannon.
No, trzeba i tak iść do przodu.
Ale nie lecę na gwałt do przodu.
Ja powybijam tych, co są tutaj. No ja pierdolę!
No i musisz się wrócić. No wróć się. Leciałeś do przodu, masz problem. Mam.
Jak do przodu? No kurwa debilu, ty jesteś jakimś papierem toaletowym. Ty nie jesteś kiblem, jesteś papierem. Padasz jak gówno.
No to się...
Nie, ja jakoś raszuję i mogę przeżyć. Ty stoisz w miejscu i giniesz.
Ale jak nie zabijasz wszystkich, jak nie zabijesz wszystkich...
Zabijam właśnie. Jak coś się pojawia, to zabijam, a ty kurwa jakaś lama i ginie.
Lamy są słodkie.
To nie używam shifta, ciągle idę powoli. Teraz tutaj też będę. Będę stał nawet w miejscu, żeby kurde najwyżej trochę tylko będę się ruszał.
He's bombarding us with data. I'll try blocking it.
O, jeden zginął już, bo... To nie wiem, gdzie jest drugi.
Zabij tą, co... Zabij tą, co się tepa.
No strzelam ciągle. Już. Nie, jeszcze. Ja się w ogóle nie ruszam z miejsca, ja tylko ten.
Ej, no nienawidzę tego.
To nie ma sensu. Nie, no padam, jak siedzę w miejscu. I będziesz musiał mi pomóc.
Ja też padam, padłem.
To słuchaj, fajnie, no to kolejna gra zjebana.
Że nie da ani chodzić, ani ten. Się nie da ani chodzić, ani stać w miejscu, bo jak chodzisz, to cię cofnie, jak stoisz, to cię ujebią szybciej. Mnie dojebało tak mocno, że ja nie wiem.
That went well.
O jest! Poszło. Ale ciągle w pizdu ciąg... Jezus Maria! Co się stało?
No to już
Nagle się w chuj typa zrespiło.
po nas, dosłownie te jebane lagi, tylko się nie da, nie da się, nie da się, nie da się, chuj, dupa, gówno.
Ej, ale... I nagle zabiliśmy jednego, pojawiło się milion.
Lagi!
No kurwa, i tak nagle patrzę, ginę od razu.
Lagi, a te kretyny tam na dole...
Jej się cieszę, już zabiliśmy jednego, nie no kurwa, pojawiło się 500.
You said you had this, Kinzie.
Jebany, który się tepa.
Give me some time, I'll fix it.
Hey, I'm still packing my cannon.
Może chujowa misja, już nie chcę jej. Ile ona jeszcze będzie trwała?
Nie wiem.
To jest tak gówniane.
Ale też nie chcę tej misji.
What you expect was gonna happen?
Ono jest trudne przez to cofanie. Przez te dziwne lagi, kurde. Dodane specjalnie.
Nie, przez tych... Stój, bo jest tu jeden, co się tepa.
No jest, tylko gdzie on, kurwa... Go się nie da tu ale możemy go teraz w tym momencie zabić zamiast tam iść? Bo ja jakoś strzelam w niego i on nie ginie. No nie da się go zabić, nie da się.
Da się, on ma bardzo dużo HP. Widzisz?
Poczekajmy. Zaczekajmy tutaj, jak się... Ej, no nie ma go. O góry. Nie. No i wlazłeś.
This is my town.
Tak, i cofnij się teraz.
Pierce pull out the cord or something?
Ej, siedźmy tutaj, gdzie jesteśmy. Cofnij się do mnie, popatrz, gdzie ja jestem. Tu jest łatwiej, bo tu nie ma tych. Tych kurde nagrobków i nie blokują ani ten. Jest to po prostu puste pole. A oni tu jakoś nie przychodzą, oni stoją tam, więc to jest trochę
That's
No to...
ułatwienie.
why the Saints rule.
Dlatego stójmy tu.
Byle się tepających pozbyć.
Dobra, poszedł tam. Oni się tu zaraz właśnie, oni się masowo respią, a my potem jesteśmy tam w chuj tak zlagowani, a oni tutaj jakoś nie przychodzą, więc wiesz.
Więc jest okej. <laughs> Znaleźliśmy buga. Ja pamiętam, jak kiedyś Saints Row'a na hardkorze przeszłem.
Nie, ja się po prostu już nie ruszam, ja stoję w miejscu i tylko ich dobijam. No i skończyliśmy.
No.
Okay, the antivirus is almost taken care of.
Dobra.
You'll need to destroy the last bit of code.
O Boże, w co my gramy?
Toilet, a sex doll, and now a tank.
W którym my jesteśmy? Który to? Ja jestem niebieski.
Ja jestem czerwony.
A, my mamy te zielone zabić. Myślałem, że czerwone, bo czerwone...
Bij drugiego, bij drugiego, bij drugiego.
Kurwa! Ale to jest głupie, nie lubię takich...
Ale muzyka jest cudowna.
Uciążliwa. Ej, tu jest pomieszane, nie mogę ten.
Poszedł. Zabij. Kurde, cegiełki. Góry. Bum. High five.
Jej! <laughs> High five i kurde, tak wiesz. Lufy sobie nawzajem zatkać.
Kurde.
Dobra, that's what she said, to zabrzmiało dziwnie.
Co się dzieje?
O!
No nie, no znowu jesteśmy w tym.
Oh, come on!
I see it, I see it!
No co ty?
In your dreams, kid.
Zabijmy ich po prostu.
Good fight!
Okej.
Count up on the last wall.
It's his internet security protocols. They're blocking access into the main...
I don't need to know.
Hihi. Aha, ten jebany tepający się. Kurde.
Dobrze.
Give up, little boy!
Jep, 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 jep.
Już wolałem być tamtą... No nie!
O, odwróc.
Wszystko jest pomieszane.
Odwróc.
Czasami. Ale to już jest... No po prostu stać znowu w miejscu. Jak to się zaczyna, to stać w miejscu.
Odwrócamy sterowanie.
Wait, you modeled this shit off of Nightblade.
It's an allegory for man's inhumanity to man.
It's a shitty vampire show.
I don't expect a
Ja stoję w miejscu, jak to się zaczyna, więc...
Dobrze, że nam nie odwraca strzelanie na prawe.
Ale mogli tak zrobić. Byłoby chociaż ciekawie.
Ej, co teraz? Na co my w ogóle czekamy?
I always win my arguments.
Bo zabijać ich, bo ciągle się pojawiają.
Okej, ale coś nam da?
No i co? I czekać, aż się zrespią. Aha.
O, o, o.
Bogi.
Fuck.
<laughs> Error.
A!
Resetujmy grę.
Okay, don't panic.
O, zapomniałem o tym!
Probably.
You ever been good at lying under pressure?
To chciałeś już... <laughs> Się przestraszyłeś?
Serio, kurwa, zapomniałem o tym. No to jest takie... Nie, ale to jest bezczelne łamanie...
Zdebuguj ekran, coś tam.
Bezczelne łamanie czwartej ściany.
He's scared. Go to the cathedral and finish him off.
And those giant tubes are just happy fun slides, right?
Tak.
Must be his direct feed into the world, where all his information flows through. Yeah, that's definitely a trap.
Sometimes at least try lying.
Cześć.
Okej. Cześć. Gdzie jest Matt? Mech, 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 mech.
Easy to laugh when you hiding like a pussy. Come on out.
Hihi. Chęcią i wyjdzie jakiś badass. No wiedziałem!
Oh, boy. Fuck. Don't you get it?
Czemu on jest kaczką?
No fajnie wygląda. Taki, nie wiem czemu z Devil May Cry mi się przypomina coś takiego.
Wiesz co, nie wiem co, ale ja bym chciał czymś takim być normalnie poza tą misją.
Tak.
This world, it's all the saints are kicking your ass.
Ale to jest głupie, że zawsze ci te bossy są największe, super i zajebiście wyglądają, a my jesteśmy gównami.
No.
Start those dodges early while you're slowed.
Silny jest. I kurde, ile mi zabrał.
Jep. Jep. Ty, niezły jest.
Bardzo. Stacja. Bum. Rymu, rymu.
Maszuj! Maszuj, maszuj, maszuj spację, maszuj, maszuj, maszuj.
Maszy, maszy, maszy.
Maszuj, maszuj.
Maszy, maszy. Chuzu. To tu jest kurde jakimś wielkim chujem. Zaraz wyglądał na takiego chujowego, bo z tymi skrzydłami lepiej wyglądał. O nie, znowu lagi.
O.
Kurwa. Ej, szybko.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę teraz.
Za późno.
Co za Andrzej.
Line you have?
Maszy, maszy. Ała, ale jebło. Co to jest?
Jesteśmy mali!
Jezu, ej, to, tego... My nie mamy pół ciała, jak my trzymamy tą broń.
A muzyka się przyspieszyła.
I co jest? Nie widzę siebie.
Kill the demon, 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 kill the demon.
Ej, jesteśmy tym! Wow.
Yeah, look at me now!
W końcu coś, tylko gdzie są te skrzydła?
You should have four main abilities. The sword can be used to slash at things close by, or can create a giant shockwave.
Pło!
Ogień.
You have a medium range fire.
Już nie wiem, który to ja, który to on, bo na razie go nie ma.
Right now.
Nie można skakać w ble. Zabij wszystkich, haha, to mamy...
That was fun.
A, widzę, że ktoś tu dzisiaj zębów nie umył.
Hi, hi.
O, niektórym nie dogodzisz 800 na... Ty, a wciśnij shift, jak fajnie się biega.
Wiem, tak, to jest taki raz po prostu.
No.
Wrócił. No idzie Joker, on wrócił.
Here comes the brat again.
Jebany ma dużo życia.
Mój też.
Glad you think so.
Ale mu zwróciło się HP, co stracił, to jest nie fair.
Oj tam, więcej pobędziesz demonem. Fuck yeah.
Oj. Ja bym chciał być tak całą grę, a nie, że tylko tutaj.
No właśnie mówię, fajnie by było, gdybyśmy mogli tam w grze normalnie się w niego zamieniać.
No, zmienić się, ale to...
Wciśnij prawy.
Ło. Fajne. Fajne efekty w ogóle są. Niby taka gra robiona dla jaj, ale jest
Jest niezła, jest niezła.
jedna z lepszych niż te kurde, które są mega płacą. Takie Call of Duty. Patrz, ile hajsu jest wydane. Bardziej tam jest wydane na marketing niż na samą grę. A grywalność jest ciągle taka sama.
I ludzie to lubią.
A to jest zrobione dla fanu i co? I ludzie jakoś, nie wiem, albo krytykują, że to gówno i tak dalej, a Call of Duty ciągle jest takie same, a wiesz.
Albo... A ma cały czas inne opinie.
No, albo się zmieniają i moshi moshi.
Maszuj, maszuj, mashi, mashi, mashi. Jep, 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 jep.
Patrz ja. Moshi moshi moshi.
Epicko. Niestety ja sekwencji QTC nie mam. Bi, bi, bi.
Moshi moshi moshi.
Ja sekwencji QTE nie mam niestety, ale...
Bum. Wyrwij mój ten łeb, zjedz go, kurde, na spaghetti. Go przerób. Na mielone! I przepołowi go na pół, zgaduję. A nie, będzie go napierdalał. A myślałem, że go przepołowi tak ładnie na pół.
Nie, byłoby za prosto. Ty w ogóle przeszedłeś kiedyś Saints Row'a?
Moshi moshi. Chyba na jednym koncie. I to na koncie kolegi. Bo wtedy ja u siebie nie miałem jeszcze. O, cześć, maluszku. Gdzie uciekasz?
Bye, Matt. Ah!
I can clear your name. Prove that you didn't destroy that bridge.
I'm sure Kinsey can figure it out.
I literally have the world at my fingertips.
Little vague, Matt. Gotta do better.
You tell me the name of a company, and it becomes the property of the Saints. You get your empire back, and I get
Ja, jasne.
Kid, now we talking.
No i tak po prostu.
Okej. Proponuję samochody, bo mamy zniżki.
Okay, what's with the parts? Back doors into company records. One door
Zobacz.
Daj mi firmę motoryzacyjną.
leads to a weapons manufacturer.
No bo bronie ulepszymy i koniec, a
No tak.
Right, and this one?
samochody możemy ulepszyć w nieskończoność tak naprawdę, dopóki nie będziemy mieli wszystkich.
Tak, no samochody ja wziąłem.
Ja też. Znaczy, no nie mamy innego wyboru. Ty wybierasz coś, to ja muszę na to przystać, ja wybieram coś, to ty musisz przystać.
Aha, to tak. No to ja fajnie by było, że to na przykład pistolet, to ja samochody.
I really wish you could Maddie.
I tak.
These hands and I were meant to rend
I coś tak by zbagowało, że dwa naraz.
Aha.
foe, not hunt and peck on a keyboard.
Oh, well, if typing's the issue, I can recommend some good voice recognition software. I know the best.
Shh.
Zajebie go coś tak, zgaduję.
And I rose from Philippe's ashes like a phoenix. You and me, we've bonded.
That's lovely, but I feel it's time for me to move on. To be honest, I'm a little scared of, well, dying.
I do run a demanding workplace. Maddie, I appreciate how you shared your concerns. I mean, the way Viola and Kiki handled their departures made me just want to kill someone, you know?
Oh, absolutely. Well, I've got a flight to catch, so...
Maddie,
Oh, God.
feel free to list me as a reference anytime.
Jest, udało się.
Hihi.
Dostaliśmy cyberspluwę i parę innych pierdół.
Bądź bez pluwa. Strój do mocapu. O, jest ten w końcu jest ten sołk. Rabat pojazdy.
Ano. Czego chcieć więcej?
Jest ten achievement. Halo.
Ej, właśnie.
No właśnie, o, wychujali nasz.
Ej, serio, ja chcę achievement.
O, jest.
A nie, jeszcze filmik.
Jest, u mnie jest już.
Nie do... O, killdeckers.x.
Ty masz filmik?
Nie, czekaj chwilę. Bo dostałem ulepszenia.
Czekaj.
Wykrywacz przedmiotów.
Też.
Wykrywacza przedmiotów nie chcę, po co mi te?
Mięśnie.
Po co mi znajdźki?
Ej, zbugowało. Aha, nie, to jest co inne. Czekaj, bo ja chciałem coś, forteca. Coś jest z fortecą. Aha, nowe pojazdy. Modyfikacja gangu i saczun.
Zdolności gangu. Skasowanie kosy. Słuchaj, mógłbyś to kupić?
A gdzie to jest?
Skasowanie kosy u policji.
Ale gdzie to jest? W którym tym?
W... Premię? Nie, nie, w zdolności.
Mam akcję może.
Nie, zdolności.
No nie. Właśnie, gdzie to jest?
Sprint.
Print.
Coś w sumie.
Dłużenie.
Dobra, w sumie.
A gdzie to jest? Bo ja tego nie widzę. Mam kosę. Są tylko kosy. O, ja sobie kupię dwuręczną tą. Hehe, ten cały hajs prawie poszedł na to.
Na co?
Na dwuręczną maszynówkę. Moshi moshi.
Okej. Dwuręczne moshi moshi.
Good job with that Matt Miller thing.
Yeah, she did. I called just to say that.
Jej! Jej! Jej!
No, that's cool. I was beginning to think you turned all cold bitch on us, honey.
Whee! Wow! Gdzie są moje...
Wiesz co?
Wow, jak to wygląda.
Shaundi?
Tak, swag.
That's not good.
Swag.
Wiesz co? Poczekaj chwilę. Zanim cokolwiek zrobimy, ja bym proponował już zakończyć ten odcinek. Dlaczego?
Do widzenia!
Pa, pa, cześć. <laughs>